Witajcie w kolejnym odcinku Pogotowia Polowego Top Agrar Polska. Dzisiaj dużo się dzieje, kolejny zaskakujący odcinek. Dzisiaj jesteśmy na Kujawach, w Starym Dworze, u dobrze znanego Wam Michała Słomskiego, którego pewnie bardziej znacie jako Słomka. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam, Michał Słomski.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy dzisiaj przyjechać.
Słomek.
Powiedz mi, jaka jest sytuacja u Was z pszenicami, bo jesteśmy w temacie skracania zbóż. Jak u Was sytuacja, jak pszenice wyglądają?
No pszenicę właściwie już nieco zabieg skracania nieco spóźniony, bo, bo na, na szybko sianych pojawia się już drugie kolanko, także no już jest tutaj to skracanie za późno i no czekamy na pogodę, nadają ocieplenie, także będziemy działać.
Mhm. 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 Rozumiem. Dobra, a pszenicę kiedy Wam się udało posiać?
Pierwsze siane były osiemnastego września i ostatnie były siane piątego października i właśnie w te siane pierwsze, piątego października są właśnie w fazie idealnej, czyli pierwszego kolanka.
Mhm. No i super. I tam pojedziemy i będziemy się koncentrować na skracaniu. Więcej za chwilę. No słuchajcie, jesteśmy na polu, takich pszenic nie ma wiele u nas w Wielkopolsce. Myślę, że w kraju no też nie jest ich tak dużo, chociażbyśmy sobie tego życzyli. Zobaczcie, jest fajna, gęsta i jesteśmy już po dwóch dawkach azotu. Druga dawka przyszła, czyli, mhm, czyli przed świętami.
szesnastego kwietnia. szesnastego kwietnia przed świętami krótko.
Co, co podałeś?
Tak. R S M trzydzieści dwa w czystym składniku siedemdziesiąt pięć kilogramów azotu.
Czy w czystym składniku? No i widzicie, pszenica jest fajnie rozkrzewiona. I teraz zobaczymy sobie, w jakiej fazie rozwojowej są rośliny, bo to jest najważniejszy element, jeżeli chcecie podejść profesjonalnie do skracania. Słuchajcie, rozkroiliśmy rośliny, no i ewidentnie widać różnicę w fazie rozwojowej pomiędzy jedną a drugą, w zależności od terminu siewu. Tutaj mamy pszenicę, która była siana.
Pszenicę, która była siana osiemnastego września, czyli właściwie w terminie, no w optymalnym terminie, tak?
Aha. Mhm. A tutaj mamy pszenicę, tą samą odmianę.
Tą samą odmianę, w tej samej technologii nawożenia, sianą piątego października po międzyplonach.
Mhm. No i zobaczcie, jaka jest różnica. Dwa tygodnie w terminie siewu i w tej pierwszej już mamy, y, wcześniej sianej, już mamy prawie fazę pierwszego kolanka, a w drugiej ledwie kończy się krzewić i zaczyna powoli strzelać w źdźbło, ale jeszcze nie mamy fazy pierwszego kolanka.
Fazę pierwszego kolanka. Pierwszego kolanka.
Jeżeli chodzi o dokrzewianie pszenicy, to rozmawialiśmy, że nie stosowałeś tego wczesnowiosennego dokrzewiania. Cała moc idzie teraz na pierwsze kolanko.
Tak.
Co będziesz, co chcesz zastosować?
Chcemy zastosować tutaj proheksadian wapnia i chlorek chloromekwatu, tak?
Mhm.
Ze względu na...
Z trineksapakiem metylu, z tego co słyszałam, tak?
Tak, strinek, tak, tak, tak.
Mieszanie? Mhm, Mhm.
Ze względu na to, że teraz tutaj nie mamy temperatur, pogoda jest, jest taka jest, to no właśnie działanie, działanie tutaj nie wymaga słońca, promieni słonecznych i tak dużej temperatury.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. To może ja dopowiem, jeżeli chodzi o to, teraz zastanawiacie się, jaką substancję czynną zastosować do skracania, to do wyboru jest kilka. Macie trineksapak etylu solo bądź w mieszaninie z proheksadionem wapnia. No nieco później, jak się zrobi cieplej, mamy do dyspozycji etefon. Jedna rzecz jest istotna. Pamiętajcie, że trineksapak etylu, etylu wymaga temperatury powyżej dziesięciu stopni Celsjusza, żeby dobrze działał. No i silnego nasłonecznienia. A ponieważ, tak jak Słomek mówi i sami widzicie, niebo jest zachmurzone, jest dosyć chłodno jeszcze, więc żeby to zadziałało i faktycznie dobrze skróciło nam, to taka mieszanina jest jak najbardziej dobrym rozwiązaniem.
Tak. Odpowiednio.
Mhm. Tutaj mówiłeś, że udało Wam się zrobić jesienią odchwaszczanie, ale dzwonicie i piszecie, mówicie, że macie problem.
Tak, tak.
No, pogoda faktycznie jest niesprzyjająca, nie było w wielu przypadkach okna na to, żeby wykonać zabieg odchwaszczania i pytacie, czy możecie to połączyć ze stosowaniem regulatorów wzrostu. I powiem tak, jest to ryzykowne, zwłaszcza jeżeli stosujecie graminicydy, które zawierają inhibitory enzymu A E S. To samo jeżeli chodzi o chwasty dwuliścienne. Trineksapaku etylu nie mieszałabym z herbicydami. Zróbcie osobny zabieg. Macie jeszcze czas, bo kilka substancji aktywnych, herbicydów, e, na przykład zawierających florasulam, jeszcze kilka innych substancji ma rejestrację wydłużoną aż do fazy B B C H trzydzieści dziewięć, czyli pełni wykształconego liścia flagowego. Także nie czekajcie, jeżeli musicie odchwaścić, zróbcie to teraz. Macie jeszcze czas, temperatura powoli już się normuje. Uwaga tylko na przymrozki. Jeżeli chodzi o skracanie trineksapakiem i w ogóle skracanie i stosowanie herbicydów, jeżeli jest ryzyko przymrozku, to nawet jeśli mamy fazę rozwojową, absolutnie nie wyjeżdżajcie na pole z opryskiwaczem, bo możecie wiele szkód narobić. No fajnie, że tobie się udało. Powiedz, czy w tym zabiegu skracania teraz planujesz jeszcze podać mikroelementy?
E, tak, będę podawał mikroelementy, mikro i makroelementy. Wiadomo, azot, fosfor, potas i do tego miedź, cynk, mangan, żelazo i bodajże bor.
Mhm. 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 Tak, faza B B C H trzydzieści jeden, czyli to pierwsze kolanko i skracanie. Absolutnie można połączyć te dwa zabiegi, podanie mikroelementów. Pamiętajcie, jeżeli wasze zboża nie są jeszcze w fazie pierwszego kolanka, czy jest to początek fazy strzelania źdźbło B B C H trzydzieści, wtedy nie podawajcie mikroelementów, ponieważ roślina jest w fazie intensywnych przemian hormonalnych i możecie zaszkodzić jej wręcz. Natomiast już pierwsze kolanko to jest dobry moment i te mikroelementy można podać. Powiedz mi, jak wygląda sprawa ze zwalczaniem chorób? Czy tutaj już jakiś zabieg wykonywałeś, czy na razie jeszcze nic nie robiliśmy?
Nie, jeszcze zabiegu nie wykonywałem na, na ochronę podstawy źdźbła, ale no planuję razem ze skracaniem wykonać właśnie zabieg tutaj T jeden.
Mhm, mhm. Tak, jak najbardziej. To jest dobre rozwiązanie. W tym roku wprawdzie nie widać na wielu polach Nie widać tych problemów z podsuszkami, czyli z, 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 z chorobami podstawy źdźbła. Niemniej jest chłodno, jest wilgotno i one mogą się pojawić, dlatego ten zabieg profilaktyczny T jeden jak najbardziej.
Powinien być wykonany.
Pamiętajcie, jest kilka substancji, które, e, które dobrze działają. Między innymi jest to jednym z tańszych rozwiązań jest prochloraz, ale także boskalit, cyprodynil czy karboksyamidy. To od Was zależy, co wybierzecie, jaką strategię, ale nie zapominajcie o podstawie źdźbła.
Tak.
To wszystko w dzisiejszym odcinku Pogotowia Top Agrar Polska. Bardzo dziękuję Słomkowi za zaproszenie. Dzięki serdeczne na bardzo gościnnej ziemi kujawskiej.
Również bardzo dziękuję serdecznie za odwiedziny
Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy. I pamiętajcie, widzimy się na naszej stronie w w w kropka top agrar kropka p l oraz
na kanale YouTube Słomek czternaście.
zapraszamy serdecznie.
Dziękujemy.
Dzięki.